Dzień dobry, witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie po wakacyjnej przerwie, których to nie było wakacje, ale był nowy rok, były święta i jest nasz gość. Dzisiaj akurat naszym gościem jest redaktor WOC bezpośrednio z Dublina. Dzień dobry, panie redaktorze. Co pan tam ma, panie redaktorze? Co to takie dziwne jest? Halo?
To jest lupa, żeby cię lepiej widzieć. Witam serdecznie w nowym roku.
A, żeby mi lepiej. Taki trochę jesteś większy, ja mniejszy. Słuchaj, panie redaktorze, bo była taka sytuacja, że się tam ostatnio troszeczkę tak śmieszkowaliśmy z komendanta głównego policji, który tam strzelał <laughs> u siebie w gabinecie z granatnika i tam się mu niewiele stało na szczęście i on ma dalej status poszkodowanego, nie? Bo jak ktoś strzela u siebie w gabinecie, szef wszystkich policjantów z granatnika, to ma status poszkodowanego, ale sobie myślałem, że może już nie da się go przebić i nie wiem, ale chyba policjanci się starają. Ostatnio policjanci kilka dni temu wystąpili, słuchaj, wyobraź sobie, przed jednym z warszawskich bloków na takim wysięgniku na drugiego czy trzeciego piętra strażackim i pilnowali gości, którzy wynajęli sobie mieszkanie, żeby ci goście nie protestowali za głośno. Nie? Odcięli w ogóle policjanci cały blok, całą klatkę schodową, mówiąc, że tam są jakieś przecieki chyba albo wycieki gazu, ale oprócz tego stali, policjanci, uważaj teraz, stali na wysięgniku <laughs> i z zewnątrz patrzyli ludziom w okna. Dwóch gości. Ten filmik w ogóle podbija sieć, zobacz sobie, jak jeszcze nie widziałeś, podbija sieć i tam kolesie <laughs> mówią do tych policmajstrów, nie, z tego wysięgnika, czy by nie chcieli kawki, nie, czy tam herbatki by nie chcieli, a może ciasteczko, nie, a ten jeden policjant mówi tam, jestem na diecie, nie. <laughs> No, ale to ja nie wiem, czy oni będą mieli status pokrzywdzonych też, nie? To są policjanci, tylko tak mówię, że oni chyba starają się jakby swoje własne rekordy tam pobić, nie? Temu, co tam strzelał z tego granatnika, nic na razie nie jest, wrócił do służby, dalej jest łysy, nie? Dalej rządzi polską policją. Podobno mu odebrali wszystkie granatniki, no to tylko...
Ale powiedz mi, czy to już znaczy, że to już w Polsce jest to policyjne państwo, które miało być, które tam minister Ziobro z ministrem Kamińskim mieli zaprowadzić? Czy to już jest to, czy to jeszcze nie jest to?
Tak dokładnie to ja nie wiem, nie? Bo mnie się policyjne państwo jednak kojarzy z pewną powagą i grozą, nie? A jak on strzela z tego granatnika u siebie, no to ja tak trochę groza jest, nie? Ale z drugiej strony, albo ci jak z tego wysięgnika, dwóch policjantów, to zobacz sobie w internecie, nie? Wrzuć sobie w Google policjanci wysięgnik. Dwóch policjantów stoi i się tam gapi ludziom w okna, nie? A ludzie, czy coś się dzieje, nie? A oni, a nie, no tam nic tylko i że nie chcą kawy, bo ten jeden jest na diecie. Ja nie wiem.
Ale to jest w ogóle bardzo, to jest bardzo ciekawe, bo ja się bardzo często zastanawiam nad tym, czy też Polska już jest tym krajem totalitarnym, bądź przynajmniej autorytarnym, co zapowiadają niektórzy od października 2015 roku, kiedy PiS wygrał wybory, no bo już wtedy po raz pierwszy słyszeliśmy o końcu demokracji w Polsce, a ostatnio takie rzeczy się zdarzyły, że tam w tym kraju takim prawie już autorytarnym, ten najbardziej autorytarny szef wszystkich szefów okazało się, że został skazany i musi zapłacić taką astronomiczną kwotę za obrażanie, za pomówienie polityka opozycji. Więc nie wiem, czy to też już znaczy, że jest
Ale gdzie to tak było?
w Polsce tak było, zdaje się, że Jarosław Kaczyński został skazany za pomówienie tegoż ministra byłego Radosława Sikorskiego i tam mówił, że musi sprzedać dom. I tak się zastanawiałem, czy na przykład we Włoszech faszystowskich, czy byłoby to możliwe, gdyby, że sądy tam powiedzmy w 1938 roku skazują Benita Mussoliniego i on musi sprzedać tam swoją willę i być może nie będzie miał gdzie mieszkać. Albo nie wiem, Adolf Hitler w roku 40 właśnie skazany za obrażanie tam Sophie Scholl i innych przedstawicieli opozycji, to nie wiem, może trzeba dalej szukać tych przejawów tego.
Tego reżimu, że ten reżim taki niestraszny jest, mówisz, tak? Ale z drugiej strony, wiesz, może jeszcze te sądy są niepodporządkowane. Nie wiem, nie?
Nie no, jeszcze im zostało ile tam, 7, 8 miesięcy, 9 do wyborów, więc może jeszcze się rozkręcą, no ale na razie czekamy, czekamy te już 7 lat ponad i na razie ciągle chyba tego jeszcze nie ma. No ale cóż, no w każdym razie gratulujemy.
Słuchaj, przejdźmy do najbardziej wybitnych ekonomistów, którzy wspierają Prawo i Sprawiedliwość, chociaż może o tym do końca nie wiedzą. Jednym z pierwszych, czy tam dwóch dzisiaj, sylwetki dwóch byśmy zarysowali. Pierwszym ekonomistą to jest Leszek Balcerowicz, to jest jego książka Warto się bić. <laughs> Ja się teraz biję chyba, tu mam taką książkę Warto się bić. Ja dostałem nawet, tu mam takie, że dla mnie to jest chyba napisane.
Znakomity, znakomity ekonomista, bardzo lubię.
No tutaj proszę, znakomity. To jest panu Sławomirowi Jastrzębowskiemu z najlepszymi życzeniami mi tutaj Leszek Balcerowicz, pochwalę się, napisał, że warto się bić.
Bardzo lubię. No,
On teraz się bije chyba o trzecią kadencję dla Prawa i Sprawiedliwości, bo umieścił taki wpis, że PiS chce mniej pracować, ale lepiej żyć. I na Twitterze to umieścił i według Leszka Balcerowicza trzeba się bić, prawda? To miało być prześmiewcze, nie? Ale ludzie generalnie uznali <laughs> w komentarzach, że to chyba dobrze, nie? Że mniej pracować, a lepiej żyć i że to się im podoba, nie? I teraz krytykują tego Leszka Balcerowicza właśnie za to, ale co ciekawe, na przykład jak on był tam na Campus Polska i występował, to ta młodzież, wydawałoby się liberalna, którą tam Trzaskowski zebrał, też go krytykowała, bo generalnie to Balcerowicz im powiedział, że trzeba pracować, nie? I także i oni, że nie. I co ty sądzisz o Leszku Balcerowiczu, którego miałeś też przyjemność poznać osobiście, powiedz. Mówisz, że ulubiony też twój jest ekonomista i co sądzisz o nim?
no, ja uważam, że Leszek Balcerowicz jest znakomitym ekonomistą, ponieważ przewidział w ostatnich 7 latach przynajmniej 5 katastrof i kryzysów ekonomicznych, które się nie wydarzyły.
To jest jednak, potrafiłbyś przewidzieć takie kryzysy, które się nie wydarzyły?
O, powiem ci, trzeba mieć tu umiejętność pewną. To jest jednak...
No, a on ma tę umiejętność. Ma tę umiejętność.
On jest chyba profesorem SGH, to nie są takie żarty, nie? A co on tam przewidział, byś przypomniał naszym widzom?
No, no najpierw Balcerowicz przewidział, że z powodu wydatków socjalnych Prawa i Sprawiedliwości, na przykład na takie programy jak 500+, polskie państwo zbankrutuje, ponieważ nie będzie miało pieniędzy i czeka nas tak zwany scenariusz grecki. Polskie państwo nie zbankrutowało i scenariusz grecki się nie wydarzył. Nie przeszkadza to jednak Leszkowi Balcerowiczowi straszyć dalej. Przekonywał potem, że w Polsce czeka nas scenariusz wenezuelski. To jest taki z hiperinflacją taką, to jest tam 300%. No nie sprawdziło się jak na razie. No potem było trochę mniej, że turecki przynajmniej scenariusz to jest taka inflacja 30-60%. Ostatnio jak sprawdzałem, to inflacja jest na poziomie 16,6% i co gorsza zaczyna spadać. Podobno tam ma mieć jeszcze górkę w lutym, ale potem bardzo możliwe, że zejdzie do poziomu jednocyfrowego. Więc prawdopodobnie i ta przepowiednia byłego wicepremiera się nie sprawdzi. No ale jednak nie przeszkadza mu to się bić dalej i brylować w mediach antypisowskich, bo mnie się wydaje, że te media antypisowskie to trochę tak nie za bardzo są zainteresowane taką tak zwaną rzeczywistością twardą, która się dzieje wokół. Tam nie bardzo ich obchodzi to, to się naprawdę wydarzyło, tylko tam chodzi o to, żeby powiedzieć, że tam PiS jest zły i znaleźć takie jakieś jeszcze, najlepiej jeszcze jakieś określenie PiSu, którego jeszcze nie było, które jeszcze nie padło. No to wtedy można liczyć tam na zaproszenia do telewizji, do Antypis FM, do TVP, do TVN Antypis i tak dalej, i tak dalej. Więc no, tak to jest z tym profesorem Balcerowiczem i myślę, że on nie odpuści, bo on takim jest, taki wytrwały jest. I pytanie, co się stanie z Leszkiem Balcerowiczem po jesieni 2023 roku, kiedy będziemy mieli prawdopodobnie zmianę władzy w Polsce, czy nadal będzie wieszczył zagładę, czy nie? I czy jeśli będzie nadal wieszczył tę zagładę, to czy te media antypisowskie, które wtedy będą bardziej takie skłonne dawać szansę nowemu rządowi, czy nadal będą go tak hołbiły, czy on będzie, krótko mówiąc, nadal użyteczny? Mi się wydaje, że może już nie być i to może być dla niego trudny, trudny moment, trudny czas.
No dobra, słuchaj, bo ten drugi jeszcze ekonomista, bo wiem, że będziemy mieli dwóch ekonomistów takich, którzy wspierają PiS i może o tym nie wiedzą. I ten drugi ekonomista się nazywa Bogusław Grabowski, on jest z miasta Łodzi, pochodzi, jest profesorem, był w Radzie Polityki Pieniężnej, też pewnie dobrze ci znany. I on wystąpił teraz jako niezwykle ekspercki ekspert w Radio Z i stało się o nim też głośno, nie? Ja tutaj oglądam sobie, co on tam powiedział, ci powiem zaraz, że na przykład Bogusław Grabowski powiedział coś takiego, nie? Że państwowe firmy, nie widzę powodu, by istniały jakiekolwiek. O kurczę bladę, nie? Że Grabowski nie widzi powodu, żeby jakiekolwiek państwowe firmy istniały. Nie? I że na przykład paliwowe, energetyczne, porty, lotniska mają być prywatne. I kurczę bladę się naród trochę zatrwożył, nie? Jak usłyszał, że ten Grabowski, który jest kojarzony właściwie z, nie wiem czy słusznie, czy niesłusznie, za chwilę nam powiesz, z Platformą Obywatelską, ale z PiS-em to on tak chyba nie za bardzo on ten PiS taki krytykuje i że on tym właśnie doradcą być może jest Tuska i że ma być wszystko jednak nie prywatne, tylko państwowe. I wyspowiedział się w tej sprawie też Władysław Kosiniak-Kamysz, który się jednak dystansuje od niezwykle eksperckiego eksperta profesora Bogusława Grabowskiego. I Kosiniak-Kamysz mówi coś takiego. Strategiczne elementy gospodarki muszą pozostać w polskich rękach. Nikt nie zadba o nasze bezpieczeństwo energetyczne, jeśli sami o nie nie zadbamy. Oddanie kluczowych sektorów gospodarki zagranicznemu kapitałowi to działanie sprzeczne z polską racją stanu. I teraz się zastanawiam, czy to nie jest ten właśnie drugi ekspert, który działa na korzyść PiSu. Grabowski Bogusław z miasta Łodzi pochodzi.
No tak, no ale to dużo bardziej ciekawa jest ta wypowiedź Kosiniaka-Kamysza, czyli przewodniczącego Polskiego Stronnictwa Ludowego, czyli ugrupowania, które prawdopodobnie przyłączy się po następnych wyborach tej szerokiej koalicji, bardzo egzotycznej koalicji antypisowskiej, której celem będzie odsunięcie PiSu od władzy za wszelką cenę. No ale tak jak słuchałem tego, co powiedziałeś o programie gospodarczym Kosiniaka-Kamysza, że no potrzebna jest obecność państwa w kluczowych sektorach, na przykład energetycznych, no to jest to raczej taka, jest to doktryna ekonomiczna realizowana przez Prawo i Sprawiedliwość w ostatnich latach, więc trochę będziemy mieli teraz takie wybory, w których opozycja mówi: głosujcie na nas, bo mamy inny pomysł na Polskę niż PiS. Potem ktoś wychodzi jak ten Grabowski i pokazuje ten rzeczywiście inny pomysł, prawda? Tutaj już nie państwo w gospodarce, tylko zero państwa w gospodarce, no ale politycy mówią: nie, nie, to są żarty, my tak naprawdę to chcemy robić to, co PiS, tylko chcemy się inaczej nazywać. Taka ma być zmiana fasady, ale w środku to zostanie to samo. Ja w ogóle myślę, że tak będzie, wiesz? Ja myślę, że tak będzie, bo
Ale że jak będzie, że jak?
ja myślę, że będzie tak. Ja widzę, ja to widzę, ja to widzę.
Przewidujesz jakiś kryzys, którego nie będzie?
Widzę to. Ja widzę wynik, chyba widzę dosyć dobrze. A nie, przepraszam, <laughs> nie widziałem.
Ja jestem blarem.
Ale już widzę, tak. Ja widzę dosyć dobrze wynik wyborów przyszłych, bo ja się potrafię wprowadzić w taki trans, że tak Ja wtedy widzę.
A, śpiewające misy tybetańskie.
Ja widzę. No
Słuchasz, ja też słucham, no. Tą, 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 śpiewające misy tybetańskie, no.
ja widzę, jak będzie po wyborach 2023 roku.
Aha.
Zresztą mogą to już Państwo przeczytać w moim tekście w Salonie 24, ale jeżeli jeszcze nie czytaliście, to ja Wam mogę powiedzieć. Otóż te wybory wygra, no właśnie Sławku, kto wygra te wybory?
Zwycięzca!
Właśnie, a tym zwycięzcą będzie?
Wygrany!
Tak. I zwycięzca, czyli wygrany, jednocześnie on przegra te wybory. No bo nie będzie mógł tworzyć ten zwycięzca samodzielnego rządu.
Ojej.
No bo 231 mandatów prawdopodobnie mieć ten zwycięzca nie będzie. W związku z tym
Teraz mówisz o tych pisiorach, że te pisiory nie będą tyle miały, tak?
tak, nie dadzą rady. Nie dadzą rady, nie będą mieli tam te 30%, myślę, że dowiozą, ale to będzie za mało. To będzie za mało, nie utworzą samodzielnego rządu.
No to mają problem, to mają problem.
W związku z tym do gry wejdzie opozycja. A opozycja od 8 lat mówi wyłącznie, żyje wyłącznie antypisizmem. Wyłącznie. W związku z tym to jest dla nich najważniejsze, żeby odsunąć PiS od władzy. Nieważne, co robić, jak robić, z kim, jak się nazywać, kto będzie premierem, to wszystko jest nieważne. Trzeba usunąć PiS od władzy. I oni ten PiS od władzy usuną, bo będą tak dodawać, prawda? Będzie Koalicja Obywatelska? Za mało. Przyjdzie do nich Szymon Hołownia? Za mało. Lewica oczywiście dołączy, no bo jakże ma nie dołączyć? Przecież wiadomo, że Lewica to taka przybudówka obecnie koalicja.
Ale jak ja słucham teraz lewicy, to ta lewica jest taka bardzo antyplatformiana. No, ale bardzo, ale jak?
O, bardzo, bardzo, bardzo. Ale to nadal będzie za mało. Więc będą czekali na wynik wyborów, będą czekali, czy Władysław Kosiniak-Kamysz przekroczy próg wyborczy. I Władysław Kosiniak-Kamysz przekroczy próg wyborczy, bo ja wiem, bo się połączyłem.
Proszę.
Ale to nadal będzie za mało.
Z tymi misami tybetańskimi się połączyłeś.
Tak, to nadal będzie za mało.
Bą, bą, bą.
To nadal będzie za mało. Więc co się wydarzy? Do kogo pójdą? Do koalicjanta numer raz, dwa, trzy, cztery, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do piątego koalicjanta, piątego. Kto będzie piątym koalicjantem, Sławku, tej koalicji?
Ten po czwartym i przed szóstym.
Tak, będą to konfederaci z Konfederacji.
O.
Konfederaci z Konfederacji. No oczywiście, no dołączą do...
Tam jest niezła zbieranina. Nie wiadomo, co o nich myśleć. Niektórzy nawet, nawet, a inni to nawet, nawet nie.
No. Więc będziemy mieli po tych wyborach taki bardzo ciekawy rząd. Konserwatywno, wsteczny, radykalno, wyważony, lewicowo-prawicowy, libertariańsko-socjalistyczno, antypopulistyczno-populistyczny, czerwono-czarno, biało-zielono, niebiesko, tęczowo, różowy i tak dalej, i tak dalej.
Tak kiedyś we Włoszech tak kiedyś było. Teraz trochę mniej, ale kiedyś tak było we Włoszech, że oni tak głośno, pamiętasz?
Ale co się stanie potem? Co się stanie potem? Co się stanie potem? Ten rząd, oczywiście jemu wystarczy pary, wystarczy mu siły na to, żeby odsunąć PiS od władzy, no bo to jest duże zadanie, prawda?
Aha.
Ministrów zastąpić, przejąć ich gabinety, włożyć swoich ludzi do spółek skarbu. To wszystko jest bardzo ważne wydarzenie, bardzo ważne zadanie, oni to zrobią. Ale potem, jak już wymienią to wszystko, co wymienić trzeba, nadejdzie taki moment, że każdy będzie chciał to tam swojego zrealizować. I tu już się nie będzie dało, no bo się okaże, że to, co chce zrealizować, powiedzmy, nie wiem, Sławomir Mentzen, no nie za bardzo się podoba reszcie koalicji. To, co chce zrealizować tam, powiedzmy, nie wiem, Adrian Zandberg, innej części koalicji się nie podoba. To, co Donald Tusk chce zrealizować, nie podoba się wszystkim. Szymon Hołownia w ogóle nie jest dopuszczany do głosu. No i zaczną się wielkie tarcia. Zaczną się wielkie tarcia. W związku z tym ten rząd nie będzie w stanie zrobić prawdopodobnie niczego. I to jest najlepsza wiadomość dla PiSu, bo się okazuje, że te wszystkie takie głębsze zmiany, które PiS wprowadził do polskiej polityki, właśnie w takiej korekcie ładu gospodarczego, takiej antyneoliberalnej, tak wprowadzając tam takie rzeczy jak podwyżki płacy minimalnej albo 500+, to tego nikt nie ruszy, bo nikt nie będzie miał siły, żeby to zrobić, nikt nie będzie miał głowy do tego, żeby to zrobić. Albo nie wiem, stosunek do państwa w gospodarce. Tak? Już Kosiniak-Kamysz o tym mówi, że w zasadzie to tak, no to jest dobrze tak jak jest, tak jak PiS to wymyślił, jest dobrze, tylko my to będziemy realizować. Nawet myślę, że oni nie zmienią niczego w polityce historycznej, bo się nie będą mogli między sobą dogadać, bo będą mieli tak bardzo różne zdanie. Więc to będzie największe zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego przegranego, a jednak na koniec życia politycznego wygranego. Tak mi się wydaje, że będzie. Tak mi misy tybetańskie podpowiadają.
Ciekawe, ciekawe, czy jesteś takim prorokiem trochę jak Balcerowicz, że prorokiem zdarzeń, które się nie wydarzą, czy ty jesteś prorokiem takim trochę jak Houellebecq ostatnio, że tam co napisze powieść Houellebecq, to na przykład tam, że o tych rolnikach to potem żółte kamizelki, albo o islamistach to potem jest napad na redakcję islamistów, no różne takie rzeczy, nie? Zobaczymy.
Mój drogi, jak dotąd wszystko, co napisałem, sprawdza się. Tylko z pewnym opóźnieniem, ale się sprawdza.
Ale na niektóre rzeczy, żeby się sprawdziły, jeszcze czekamy. A ja się chciałem jeszcze z tobą, bo ty tam siedzisz sobie w tym Dublinie, chciałem się podzielić z tobą taką refleksją ciekawą, bo myślałem, że tam ludzie z opozycji się trochę tam uczą, nie? Ale się nie uczą i w ogóle całkowicie. I oni mieli na przykład taką sytuację, ci ludzie, że krytykowali bardzo naród polski Polaków, nie, że ci Polacy to tak z wyższości takiej, nie, oni taki stawali, tak ex katedra, tak stawali i tak oni te liberały te albo te elity, nie, kiedyś, nie, one teraz, myślałem, że te elity tak jak utraciły tę władzę parę lat temu, to że one się nauczyły, nie, ale nie jednak, nie, bo na przykład właśnie ten Grabowski, który na pewno jest elitarny, Bogusław, o którym już rozmawialiśmy, on powiedział, on jest profesorem, przypomnę, z miasta Łodzi pochodzi, i on powiedział na przykład coś takiego, że okazuje się, że Polacy nie chcą euro, znaczy pieniędzy nie chcą, nie?
To.
Znaczy nie, żeby im ktoś dał, tylko nie chcą zmienić waluty złotówki, bo jakby im ktoś dał dowolną kwotę euro, to by wzięli. Ja bym też wziął. Ale nie chcą zmieniać, nie? Bo euro to tam bieda, nie ma suwerenności. Polacy nie chcą.
No to wiesz, chodzi o to, że ty byś, że my chcemy wziąć, ale nie chcemy oddać złoty, to też jest logiczne, prawda? Że ktoś by chciał oddaj wszystkie złote, które masz, to byś nie oddał.
Tak, tak. Tak, to nie. Ale słuchaj, bo i 64% Polaków nie chce euro zamiast złotówki. 64%. To jest bardzo gigantyczna przewaga, jeżeli chodzi o takie sondaże. I teraz co powiedział w związku z tym Bogusław Grabowski, uważaj, teraz się trzymaj, nie? Bo on teraz mówi z pozycji ten ex-katedra, bo on jest tym profesorem. I mówi tak, 64% Polaków nie chce euro. W radio też powiedział Z, nie? Ten wynik świadczy o tym, że Polacy nie mają pojęcia, o czym mówią. Oho, nie mają pojęcia. Muszę to powiedzieć, bo jestem ekonomistą. Ta, da, da. Wypowiadają się na podstawie wiedzy, której nie mają. Ta, da, da. <laughs> Bogusław Grabowski, kocham cię, <laughs> Bogusław, niczego się nie nauczyłeś. Niczego się nie nauczyłeś. Jesteś piękny i elitarny. Weź skomentuj to może.
A wiesz,
Teraz, Rafał, skomentuj tego Grabowskiego, bo mnie rozczulił mnie Bogusław.
ja uczę studentów od paru lat w jednej z warszawskich uczelni, studentów dziennikarstwa, takiego, do ekonomii ich uczę, tak. I wiesz, czego i uczę ich właściwie jednej rzeczy, to znaczy ja bym chciał ich nauczyć tam jednej rzeczy i to im wpajam, powtarzam im przez cały semestr, przez półtorej godziny, cały czas jedno i to samo zdanie. Mówię im, nie wierzcie ekonomistom, nie wierzcie ekonomistom, nie wierzcie ekonomistom, bo ekonomia to zbyt poważna sprawa, żeby zostawić ją ekonomistom. To znaczy ekonomiści to jest taki dziwne plemię, które myśli, że tylko z tego powodu, że oni wchodzą i powiedzą, odsuńcie się, jestem ekonomistą i wszyscy już się rozsuną i on tam będzie miał zrobione miejsce i będzie mógł zająć tam należne sobie miejsce blisko, blisko tego, co się dzieje. Nie, to jest bzdura. Ekonomistom nie należy ufać. To znaczy, jak Niemcy mają powiedzenie, że tam 100 Professoren und Vaterland ist verloren, To po polsku powinno być tak o ekonomistach, prawda?
<laughs>
Nie ufajcie.
Przetłumaczmy, jak ktoś nie zna niemieckiego, 100 profesorów i kraj jest utracony, stracony.
Nie wierzcie ekonomistom, naprawdę, nie wierzcie. Jak ktoś wam mówi, jestem ekonomistą, to znaczy, że chce was oszukać. Pilnujcie portfela wtedy, trzymajcie się mocno za portfele, bo znaczy, że coś złotego wam chcą zabrać z tego portfela. Zresztą teraz, nie wiem, czy już byłeś w Chorwacji, ale tam teraz wprowadzono euro i tam się dopiero będzie działo.
Nie byłem jeszcze, nie.
Tam się będzie działo. No. Drogo, drogo będzie.
A to, dobra, no to ja bym się już z tobą żegnał w takiej sytuacji, bo już
Nie, nie, porozmawiajmy jeszcze.
nie, już wydaje mi się, że wyczerpaliśmy tak zwaną treść dzisiaj, wiesz, i bym się z tobą żegnał. Tylko powiedz, czy w Dublinie są fajne dziewczyny, powiedz mi jeszcze, bo to mnie zawsze.
Są takie piosenki na ten temat.
No jakie tam są te piosenki? <laughs>
Jest dużo piosenek, ponieważ Irlandia to kraj piosenki, to kraj opowieści, to kraj bardów, kraj muzykowania, więc jest wiele bardzo ładnych piosenek. Jak kiedyś przyjedziesz, to ci wszystkie te piosenki chętnie zaśpiewam. Ja ci na koniec chciałem zapytać, czy ty jesteś stoikiem, czy ty jesteś epikurejczykiem?
Dobrze. Ja bardziej tym epikurejczykiem, bo mi się to podoba, że to szczęście, że nasycić takie, że się właśnie ten, no, ta początkowa część Eastmansa na wspak to mi tak, że zanim on się tak, no.
Ja chciałem pokazać taką książkę, którą teraz niedawno dostałem od autora tej książki, Piotra Stankiewicza. Zresztą on był naszym gościem w Salonie 24 jakiś czas temu. To jest Dziennik reformowanego stoika. Bardzo, bardzo ciekawa książka, bo Piotr takie zadanie sobie postawił, że on jest takim ambasadorem stoicyzmu w czasach współczesnych. To jest jego taki...
A ty też bardziej za stoikami, tak? Że tak? Że Aurelius?
Nie, ja też zawsze myślałem, że ci stoicy to tacy nudziarze, wiesz, tak siedzą, piją tę zimną kawę już dawno wystygłą, ale okazuje się, że nie.
Aurelius? No, no tak. Tak. I te biorą i pielęgnują tę cnotę jeszcze, nie? No tak.
Co więcej, okazuje się, że stoicyzm ma bardzo wiele wspólnego z jakże piękną tradycją takiego życia wedle prawideł chrześcijańskich. Więc tu są takie punkty przecięcia między stoicyzmem a chrześcijaństwem, więc polecam Państwu tę książkę Piotra Stankiewicza.
No tak. To ja przeczytam.
Przeczytajcie, stójcie i żyjcie tak, żeby było dobrze, żeby było miło i żeby było też rozsądnie. I nie wierzcie ekonomistom. W ogóle nie.
Nie wierzcie ekonomistom, to był pierwszy nasz program w nowym roku 2023.
I przez następny tydzień będziemy obserwować scenę polityczną, będziemy też obserwować polską policję, co tam polska policja nawywijała. Na razie mamy granatnik, który rywalizuje z podnośnikiem, ale zobaczymy, pewnie nie powiedzieli jeszcze ostatniego zdania. Pozdrawiamy redaktora WOC, który nadaje bezpośrednio dla Salonu 24 z miejscowości Dublin czy Dublin. Nie wiem, jak to się mówi, zależy jak kto mówi.
Do widzenia.
Widzenia. No bo macha jeszcze naszym tutaj tym. Do widzenia Państwu. Ty, a jeszcze bym chciał poprosić naszych tych, co nas oglądają. 6 osób co najmniej nas ogląda, 6, nie? Bo to moja rodzina jest, to jeszcze jak ktoś od ciebie, to by było więcej, nie?
Tak.
To niech oni to lajkują i niech to rozpowszechniają i niech mówią, że jesteśmy fajni.
Tak. Szukamy lajków, szukamy wszędzie lajków.
No, no. I że jesteśmy fajni i że Rafał jest mądry, a ja tak się uczę jeszcze, prawda?
A opowiedzieć ci dowcip o Wittgensteinie?
Like. No, opowiedz, no.
No, bo był taki filozof Wittgenstein.
On był bardzo, bo miał, nie, on miał ojca miał fabrykanta, który tam strasznie go cisnął i tych braci. No ale dobra, to ci kiedyś opowiem o tym ojcu. Strasznie.
On w Londynie osiadł potem i tam wszystkich denerwował, bo on był strasznie denerwujący.
No tak.
Najgorzej to podobno tak strasznie potrafił nienawistnie milczeć, ale czasem też mówił. I
Dwie książki napisał tylko.
mówił coś o tym, cały czas mówił o tym filozoficznym znaczeniu rzeczywistości. Nikt tego nie rozumiał, co on mówi. Kiedyś trafił na takiego włoskiego ekonomistę, keynesistę Piero Srafę.
Nikt, no, nikt, no.
Piero Sraffa tak słuchał, słuchał, tak słuchał tego Wittgensteina i potem mówi, a czy ty wiesz, what's the philosophical meaning of this? I wykonał taki włoski gest, to włoski gest zniecierpliwienia.
No, no.
I wtedy Wittgenstein się zamknął.
A, to zakończmy na tym, wiesz, bo to ja wrócę do tych dwóch książek Wittgensteina, w których sam sobie przeczy wzajemnie. Bardzo cię serdecznie pozdrawiam. Machamy jeszcze raz. Do widzenia.